Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Król Lew. Witam was wszystkich w drugim odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie on przeznaczony znów Skazie. Te odcinki będą w sumie tylko przeznaczone Skazie. Pierwsze cztery odcinki, piąty będzie inny, bo mam pomysł. I zostawcie lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem, będziecie dostawali powiadomienia na bieżąco z dzwoneczkiem. No i lecimy z koksem. Skaza to prawowity król, nie uwierzycie mi. No to przecież kto zabił Mufasę? Oczywiście, że Skaza. A kto Skazę? Hieny, więc hieny są królami, no wątpię. Żartuję, jestem hienami. Nadal Skaza jest prawowitym królem. Skaza to przeczytam wam, nie wiem jak to nazwać. Wy mówicie, Skaza to prawowity król. Ja na to, tak, Skaza to prawo... Skaza... Tak, Skaza to prawowity król. To nam udowodni, wy mówicie. O, Skaza zabił Mufasę, dlatego jest prawowitym królem. A wy mówicie, Simba... Ale przecież Simba zabił Skazę. Ja mówię, nie, hieny zabiły Skazę. A wy mówicie, aha, i tak nic nie rozumiemy. No, te maluchy, czyli na przykład siedmiolatki lub sześcio. No dobra, to nie jest dla sześciu. No, takie, które mówię. Niektórzy z was, mimo że są dorosłymi, mogą nie zrozumieć. I mam do was pytanko. Czy mi wierzycie? Czy wierzycie mi? Jak nie wierzycie, to nie. A, i przerwę na chwilę jeszcze odcinek, bo... Przepraszam też, że tak późno odcinek. Zagapiłem się po prostu. To po prostu się zagapiłem. No, dobra. Tutaj macie zdjątka. Wszystkie te można znaleźć w tym. A Skaza w tym kółeczku to ja narysowałem. Tak jakby ktoś nie zrozumiał, aby mi nie szukał tego. Przynajmniej sobie. Jak ktoś chce, to nagrywać odcinki na YouTube'a z Króla Lwa i by chciał mieć takie pomysły jak ja, tylko inne rzeczy, to wtedy proszę, możecie zabierać ode mnie pomysły. Możecie, naprawdę. Albo jak ktoś wpadł na ten pomysł, to przepraszam, nie wiedziałem. Może, chyba że mi pozwalacie. Napiszcie w komentarzach. A my kończymy ten odcinek. A, miał być trochę dłuższy, ale zapomniałem. Więc do zobaczenia. Do piątku.